Siema! Witamy wszystkich po raz kolejny bardzo serdecznie w naszym podcaście. Jest ze mną oczywiście szanowany kolega mój przecudowny Rilen.
Siemanko.
Jestem też ja, Mr. Hero, i dzisiaj porozmawiamy sobie o evencie, który już był jakiś czas temu, kilka dni temu się odbył, ale wiadomo, jesteśmy opóźnieni lekko, także dopiero teraz przybywamy z całym podsumowaniem eventu i z wynikami, jakie zaprezentowali Polacy. A mianowicie G2 jedni z pierwszych, którzy odpadają. Liquid też nie najlepiej im poszło, ale za to Siuchy, nasz Polak, piękny, cudowny, drugie miejsce.
Ale za to tak. Tak. No, ja odniosę się od razu do G2 i no tutaj z miejsca myślę, że muszę powiedzieć, że no jestem lekko zawiedziony i tak jak wcześniej wspominaliśmy w minionym odcinku o formacie BO1, tak ten mecz versus Heroic, w zasadzie Heroic się świetnie zaprezentowało, to też warto o tym wspomnieć, że w zasadzie nie zaliczałbym tej drużyny na tym turnieju jako drużyna słabsza, tylko zdecydowanie ta mocniejsza. No niemniej jednak G2 przegrało versus Heroic w formacie BO1, co jakoś tam wcale mnie nie dziwiło, jeżeli weźmiemy pod uwagę to, co mówiliśmy ostatnim razem. No, ale później mieli szansę w formacie BO3 i również nie poszło najlepiej.
No tak.
Powiedziałbym nawet, że poszło chujowo.
Z Eternal Fire, prawda, jakoś tak
Tak, z Eternal Fire. Znaczy,
nie grali.
no nie grali za bardzo chłopaki.
Na pewno się dołożył Niko do tego, że nie grali. W sumie cała drużyna się dołożyła.
Znaczy, no tak, no, tak.
Tam
Cała drużyna jakby złożyła się na to, że jakby przegrali to, ale no tak?
jedynym jest jeden tylko zawodnik, który tam ciągnął tą drużynę i przecież jest nawet w topce pod względem ratingu na tym turnieju.
A, tak.
Młodociany, nasz snajper ulubiony m0NESY. No cóż.
Czy ulubiony to może...
Znaczy, no dobrze, przepraszam, ulubiony. Snajper G2, przepraszam, oczywiście, no wiemy, są lepsi snajperzy, są fajniejsi snajperzy.
<laughs> Nie no, może na ten moment nie ma lepszych, ale wracając jeszcze, no to faktycznie, no m0NESY jak zwykle, no pokazał klasę, czego nie można powiedzieć o reszcie zawodników G2, no bo na przykład Niko zaliczył swój najgorszy performance w ogóle w historii całej swojej kariery, co jest w ogóle szokiem, jakby nie patrzeć.
Przepraszam.
Biorąc jeszcze pod uwagę, że poprzedni turniej został wygrany przez G2. Więc to jest jakby, no, nie spodziewałbym się tego. Nie spodziewałbym się tego. Ale obstawiam, że to po prostu kwestia zwykłego zmęczenia materiału i jakby no nie dziwię im się, że no, jeden gorszy turniej to w sumie chyba jeszcze nie wróży nic wielkiego.
Tak, mają prawo jak najbardziej.
Wydaje mi się, że teraz mają trochę czasu, żeby odpocząć i na kolejnych turniejach będzie znacznie lepiej. Tak przynajmniej myślę. I mam taką nadzieję.
Tak. To zgadzam się z tym, co mówiłeś. No, zwłaszcza, że to nie był jakiś taki ważny.
Powiedzmy sobie szczerze. Tak, powiedzmy sobie szczerze, że te turnieje w Brazylii to są takie, nie wiem.
Tak jak mówiłem, A-tier. A-tier.
Ludzie za każdym razem narzekają na te turnieje, chociażby ze względu na to, że w momencie, w którym jakby wszystkie brazylijskie drużyny odpadną, czy danego dnia nie gra brazylijska drużyna, to wiesz, to najzwyczajniej albo te trybuny są znacznie mniej zaludnione, albo najzwyczajniej ten tłum jest taki, nie, nawet nie wiem, jak mam określić to dobrym słowem. Zbyt spokojny. Najzwyczajniej brakuje tych emocji.
No tak. Emocji.
Brakuje tych emocji, dokładnie.
No, wydaje mi się,
No, dlatego też, to znaczy myślę, że to jest jeden z powodów, dla którego jakby organizatorzy eventu zdecydowali się na to, żeby więcej eventów w Brazylii nie było. To wydaje mi się, że jest słuszną decyzją. Nie wiem, jak ty na to patrzysz, ale ja uważam, że to jest mądra decyzja z ich strony.
z jednej strony tak, w sensie szkoda mi ze względu na to, że to jest jeden turniej, jeden event mniej w kalendarzu, ale z drugiej strony, no faktycznie, no ten IEM RIO, można powiedzieć, że on był tam robiony na siłę dla Brazylijczyków, bo
Mhm. No właśnie miałem, wybacz, że ci wejdę w zdanie, ale nie wiem, czy zauważyłeś tę tendencję, że brazylijskie drużyny u siebie czują niesamowitą energię i są wyjątkowo mocne. Jakby, no myślę, że doskonałym przykładem tego jest Furia, która no zaprezentowała się też, jakby nie patrzeć, bardzo dobrze.
prawda.
Powiedzmy sobie szczerze, bardzo dobrze. I przepraszam, z kim oni odpadli?
W półfinale chyba z Mouse.
Bo nie.
Tak, z Mouse.
Okej. Więc jakby No, te brazylijskie drużyny za każdym razem pokazują klasę u siebie. Natomiast <laughs> jak już przychodzi co do czego i zagrają chociażby w Europie, no to już nie jest tak kolorowo. I widać, a chociażby jak dużo daje im jakby granie na swoim podwórku, tak? To jest dla nich, jak widać, niesamowicie ważne. I jednak to wsparcie ze strony kibiców daje im niesamowicie wiele.
Tak.
No ale no, myślę, że jakby w większości przypadków to tak działa, że jeżeli czujesz, że publika jest za tobą, to dodatkowo cię to napędza, czujesz. Znaczy myślę, że może działać to dwie strony. Z jednej strony możesz czuć presję, że masz wielkie oczekiwania przed tobą, a z drugiej strony to może działać też w taki sposób motywacyjny, tak jak to działało zresztą na zawodników z Brazylii. No. A
Jeżeli chodzi o zawodników z właśnie z takich Brazylii czy właśnie z takich krajów, jeżeli byśmy zrobili w podobnych warunkach event w Polsce i na tym evencie w Polsce powiedzmy jest 90% Polaków i mamy jakąś drużynę pięciu, stare Virtus Pro.
Mhm.
Przecież jest taki klip jeszcze, gdzie Taz mówi po przegranej, że tam they won, respect them, czy coś takiego.
Mhm.
Teraz już nie pamiętam dokładnie.
Mhm.
I <clears throat> wydaje mi się, że bardzo właśnie, że to jest to samo, że to jest ta sama mechanika. Bo Brazylia, wiadomo, daleko. Kibicom z Europy, no to tak, musiałbyś na bilet wydać, na lotniczy, hotel, tak dalej. Tutaj to już wyjazd na 3 dni nie ma sensu do Brazylii. Chyba że ktoś jest potężnym fanem i ma na to pieniądze. Ale dla większości osób taki wyjazd do Brazylii to wiesz, no już w tysiącach, a nie w setkach.
No raczej no tak.
Chyba że naprawdę jakoś mega budżetowo by mu się udało ogarnąć wszystko. Więc też nie każdy fan może polecieć i przez to w tym Rio, no to głównie Brazylijczycy są. I no i tak, no i wiadomo, że jeżeli masz do wyboru kibicować swojej drużynie, a jakimś innym drużynom, no to nie będziesz kibicował innym. I myślę, że w Europie jakby też wpuszczali tylko jedną narodowość i byłaby akurat ta drużyna, to mogłoby być podobnie.
Znaczy
Podobne zachowanie na trybunach. Nie wiem, czy rozumiesz, o co mi chodzi.
w zasadzie tak, zgadzam się w zasadzie w zupełności z tym, co mówisz, ale wydaje mi się, że jakby polska społeczność CS-a nieco różni się od tej brazylijskiej, bo nawet tak jakby chociażby za pośrednictwem swoich znajomych jakby widzę jakby wiele Jakby wielu z nich widzę kibiców chociażby innych drużyn, takich jak FaZe Clan.
Bo nie mamy mocnej polskiej drużyny, nie oszukujmy się.
Wiadomo, że tak. To też warto o tym wspomnieć, że jakby nie mamy stricte polskiej drużyny w Tier 1, a co wiąże się z tym, że no jesteśmy poniekąd rozbici, tak, na te mniejsze, jesteśmy rozbici na te jednostki, które są w tych drużynach typu Neo, Taz, Siuchy, Snax i tak dalej. Stąd też wynika to, że jakby automatycznie kibicujemy większej ilości drużyn, tak, bo jesteśmy po prostu rozbici. I wiadomo, jeden będzie lubił Snaxa, drugi będzie lubił Taza, no i stąd wynika ta różnorodność, myślę. A, no, ale wracając jeszcze.
Akurat dwóch w G2. <laughs>
No tak. Tak, ale wracając jeszcze do tego tłumu, wspomniałeś o tym, że Taz mówił o tym, by szanować jakby, bo ta drużyna została wygwizdana, tak? Dosłownie mówiąc. O to ci chodzi?
No, w sensie ten taki stary klip, już nie pamiętam go dokładnie, no ale tak mi się wydaje, że tam podchodził Taz, wziął mikrofon i właśnie powiedział, żeby szanować coś takiego.
Tak. Okej. Okej, rozumiem. No, w sumie rozumiem i słuszne podejście do sprawy. Warto jednak szanować każdą drużynę, niezależnie skąd ona jest. Tak myślę, co jeszcze ciekawego się wydarzyło w świetle CS-a ostatnimi czasy i przychodzi ci coś do głowy?
Czy coś się wydarzyło w CS-ie ostatnimi czasy?
Mhm.
No, jedyne co tam z takich fajniejszych rzeczy, to wydaje mi się, że zmiany są się, znaczy to tak ciekawych, to tak na chwilę można powiedzieć temacik, że Aros Dosz postanowił opuścić SAW.
Mhm.
No i tam się dogadali, że w sumie przed RMR-em, czyli w trybie natychmiastowym tak naprawdę go wyrzucili, znaczy przenieśli na ławkę i wzięli drugą osobę. No ale to jedyne, co można powiedzieć o tym, no to, że właśnie trochę rozwalenie drużyny takie.
A to
Chociaż zobaczymy.
z tego co wiem, to jeszcze trener jakby.
Tak, trener też.
Ale to poniekąd rozumiem, bo jakby nie patrzeć, to trener jest jest z Danii bodajże, Berry, chyba tak? A reszta teamu jest z Portugalii, więc no mimo wszystko jednak musieli się porozumiewać cały czas w języku angielskim, co no nie oszukujmy się, jest sporą barierą, myślę, dla całego teamu.
Tak.
I jakby w ogóle kwestia tego dogadania i no zresztą chyba nie muszę nikomu tłumaczyć, że bariera językowa jest jakby istotnym elementem w ogóle komunikacji, znaczy istotnym elementem, który blokuje komunikację, może tak. Dlatego w zupełności, no rozumiem tę decyzję. Nie wiem, dlaczego akurat Arosdos, ale jeśli chodzi o trenera i to, w jaki sposób uzasadnili to, że właśnie chodzi o barierę językową, no w zupełności to rozumiem, w zupełności to rozumiem, chociaż i tak zaprezentowali się bardzo dobrze, więc to i tak szacun, że pomimo tego wszystkiego ogarnęli temat i naprawdę dobrze im szło.
Tak. No, takie mocne tier 2 jako drużyna i to faktycznie.
Takie mocne tier 2, dokładnie. Takie mocne tier 2.
Przecież ten zaskoczyli na niektórych turniejach. A w sumie to jeszcze z takich rzeczy, które się działy ostatnio w CS-ie, no to nowy rating mamy 2.1, który trochę nerfi ten save'owania i obniża.
A tak. Też założę.
I co ciekawe, pewnie się bardzo zdziwisz, że Donk jest jednym z zawodników, który najmniej traci na tym ratingu, bo tam chyba z 1.38 czy z 1.37 spadł na 1.35.
Okej.
Widziałem właśnie takie statystyki, że tam no tak naprawdę ci, którzy walczą do końca, najmniej tracili na tym ratingu nowym.
Okej, czyli no sprawiedliwie, sprawiedliwie. W takim razie no Jay musiał mocno ucierpieć.
A ci, co save'owali? Tak.
<laughs> Ostatnio widziałem mecz, w którym była to bodajże przeciwko komu oni grali?
Tam.
Muszę sobie przypomnieć. No dobra, w każdym razie nie ma to większego znaczenia, ale pamiętam, że to była mapa Inferno i była to bodajże dziewiąta runda, albo nawet 10. I pamiętam, że Jame miał bodajże dwie śmierci i jak wiesz, te były jakby wprost nieproporcjonalne do jakby ilości śmierci jego teammateów. I no to wyglądało komicznie, to wyglądało serio komicznie. I jakby legitnie gość po prostu sejwuje w każdym możliwym momencie, nie podejmuje walki, nie podejmuje serio walki i od razu jak widzi jakby możliwość zasejwowania, to to robi.
No i myśli, że dlaczego Jame Time?
No No tak, no. Stąd to się wzięło, tak?
A to jeszcze z CS-a, kiedy było w sensie z Go.
No ale
Jak było jeszcze więcej czasu, więcej rund.
w ogóle to Virtus Pro to jest taka, nie wiem, ja odnoszę wrażenie, że ta drużyna to jest taki mocny bałagan. Nie uważasz?
Tak. Tak. No, ale tam jest szansa, że za niedługo się to wyprostuje.
Nie wiem.
Tak mi się wydaje, że jeszcze trochę zmian tam zrobią i się wyprostuje. Bo to niestabilna ta drużyna.
Ja w zasadzie nie wiem, co tam mogłoby się tak szczerze wydarzyć, żeby, nie wiem, jakby nie wiem na przykład, kto mógłby wejść za kogo, żeby coś tam się zmieniło, może nie wiem, za Norberta chociażby przykładowo, albo no powiem tak, no na przykład nie, no wątpię na przykład, żeby m0NESY chciał zagrać w takiej drużynie. Tak szczerze.
Ale to by Jame'a musieli wywalić.
Nie wydaje.
A nie wiem, czy Jame nie igluje.
Tak, igluje, James Eagle w Virtusach.
No właśnie.
Znaczy nie, że no po prostu jakby wtedy Jay musiałby raczej przejść na rifla. A m0NESY no jakby byłby na AWP.
To nie, no, nierealne.
No, też mi się tak wydaje, to nawet nie ma co brać tego pod uwagę. Ale jestem ciekaw, czy na przykład m0NESY zostanie w G2, nie? W momencie, w którym wiadomo, co się ma wydarzyć po nowym roku, tak?
Czy
NiKo ma zrobić zawijkę.
m0NESY zostanie w G2? Myślę, że tak i dla mnie z G2 jakby jeszcze Hunter poleciał, skoro już NiKo leci, to może razem z kuzynem, znaczy nie życzę im źle oczywiście, ale wydaje mi się, że Hunter czasami nie dojeżdża na te mapy i często jest łapany z granatem w dłoni. I wokół Snaxa, Malbsa i m0NESY'ego można by było zbudować, wziąć jeszcze takiego supporta z krwi i kości. No myślę
Coś ci przychodzi do głowy?
o...
Pierwsza taka osoba, no to musiała, no z tego co się orientuję, to Hunter był lurkiem w G2. Więc no myślę, że jakiś dobry lurk musiałby skoczyć na jego miejsce. No jak pomyślę o
No jak to?
Dobrym lurku, no to od razu mam w głowie chociażby ropza, tak? Ale no wiadomo, że to jest abstrakcja i no raczej coś takiego nie będzie miało miejsca, bo czy, nie wiem, czy nie będzie miało miejsca, wątpię.
Ja jak myślę o dobrym... Przepraszam. <laughs> Ja jak myślę o dobrym lurku, to myślę o Snaxie.
No. Mhm.
No i
No, w zasadzie, w sumie masz rację, w sumie masz rację. On też w zasadzie Snax słynie z tego, że on robił jakieś dzikie playsy w smokach i tak dalej.
jak najbardziej. No właśnie.
A wiadomo, że to jest tylko taki malutki przykład tego, ale no faktycznie Snax jest znany z tego, że on lubił po prostu najzwyczajniej gdzieś tam wejść na plecy i po prostu wybrać moment, w którym najzwyczajniej przeciwnik nie będzie przygotowany na walkę z nim. I no w sumie masz rację, masz rację. Masz rację, w sumie nie brałem tego rozwiązania pod uwagę.
Także opuszczenie NiKo może nawet na plus wyjść.
Także
Dla nich, jak wezmą inny profil zawodnika.
no, ciekaw jestem, co z tego wyniknie.
Tak jak nasz ulubiony,
To z jednej strony może być umocnienie, ale wiesz, no takich riflerów jak NiKo jest naprawdę niewielu.
prawda?
I no nie wiem kogo jeszcze można przyrównać do NiKo. No nie oszukujmy się, ale to jest jakby, wydaje mi się, że jeden z topowych, czy wydaje mi się, wiem to, jeden z topowych riflerów na świecie. Potrafi robić niesamowite.
Ale zawsze masz po drugiej stronie barykady skład tańca i różańca, nasz ulubiony Navi. I zobacz, tam nie masz jakiejś najlepszego snajpera, najlepszego riflera, a potrafią wygrywać.
Prawda. Ale każdy z nich jest jakby świetnym zawodnikiem. Wiadomo, że Bit chyba nigdy nie był, no nigdy nie był top 1 HLTV, tak? Nigdy nie był. Ale jest, wydaje mi się, że zawodnikiem całkiem stabilnym, jest doświadczony i zresztą no w zasadzie wiesz, jakby wydaje mi się, że siła Navi polega na tym, że każdy z tych zawodników jest w miarę stabilny. Powiedziałbym, że najmniej jakby stabilnym zawodnikiem z Navi był jeszcze niedawno Wonderful, bo raz miał mecze, w których po prostu no, grał niesamowicie, a czasami właśnie grał fatalnie. I jakby często się o tym mówiło. Ale jestem tego też zdania, że takim naprawdę odkryciem jest JL. Naprawdę gość robi niesamowite, magiczne rzeczy. I ja jestem w ciężkim szoku, że no w zasadzie zanim jeszcze JL dołączył do Navi, to wiesz, no nie było jakoś o nim głośno, tak szczerze.
No tak.
A jak dołączył do tego Navi, jakby wpasował się w ten system Aleksiego, to naprawdę no gość po prostu zaczął robić niesamowite rzeczy. Gość się stał topowym riflerem, no. Gość tak zaczął napierdalać, że aż drzazgi szły, nie? Szczerze, no.
Serio. Niesamowite to jest, że został tak ukształtowany i tak dalej i teraz gość naprawdę, no myślę, że można porównywać go do topowych zawodników. Na ten moment powiedziałem raczej wszystko, co chciałem powiedzieć.
No myślę, że to wszystko, no.
No, nie wiem jak ty, czy masz coś do dodania?
Nie no. Zobaczymy, co przyniesie zbliżający się ESL Challenger. Może o nim porozmawiamy za tydzień. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo to w Polsce, wiadomo, Katowice. Cieszymy się.
Mhm.
Mamy więcej niż jeden event w Polsce. Mamy IEMA <laughs> i małego IEMA w postaci ESL Challenger, na którym Polacy będą.
No, pewno będzie oglądane.
Będą Polacy.
No dobra. To co?
Dobra, to
No to chyba
dziękujemy.
jeżeli ktoś wytrwał do końca, no to zachęcamy do tego, żeby zostawić łapkę w górę. I dzięki.
I komentarz.
A i komentarz.
I jeszcze pytanie. Pytanie takie. Mamy jakiś pomysł na pytanie? Bo oczywiście zawsze na koniec.
Nie mam dzisiaj nic kreatywnego w głowie, może po prostu niech zostanie na tej zwykłej łapce w górę i to na ten moment wystarczy zdecydowanie.
A to ja mam taki pomysł.
<laughs> Jeżeli ktoś będzie chciał.
Co sądzicie o tym, że nie ma za rok prawdopodobnie nie będzie żadnego eventu w Brazylii?
Słucham?
Myślę, że to jest dobre pytanie.
Okej. Okej.
Tak.
Dobra.
To dzięki za oglądanie, albo bardziej odsłuchanie i miłego dnia życzymy.